1, 2, 3, 4.
Na wstępie chciałabym wszystkim nauczycielom z okazji Dnia Edukacji, Dnia Nauczyciela złożyć najserdeczniejsze życzenia. Moi drodzy, tych nauczycieli, którym się należą ukłony i podziękowania, jest mnóstwo, ale ja dzisiaj chciałabym się skupić na trzech. Mojej pierwszej nauczycielce ze szkoły podstawowej, która uczyła w szkole podstawowej numer 2 imienia Jana Twardowskiego w Białymstoku. Bardzo się wzruszam, bo to jest bardzo wspaniała osoba, już nieżyjąca. Pani Antonina Chrzanowska. Uczyła mnie języka polskiego, a jednocześnie była w klasie siódmej i ósmej bibliotekarzem. I ona mi wskazała drogę, po której dzisiaj kroczę, bibliotekarza. Była wspaniałym przyjacielem. Uczyła nas, jak być dobrym człowiekiem, jak się radować z każdego szczęścia innych ludzi. Uczyła mnie różnych tajników życia zawodowego, które dzisiaj sobie kroczę od wielu, wielu lat, już nie chcę wymienić ilu. Pani Antonina Chrzanowska, z którą miałam kontakt, już dzisiaj nie żyje. Często ją odwiedzam na cmentarzu naszym głównym w Białymstoku. Cudowny, ciepły człowiek. Drugą osobę, którą chciałabym wymienić, z którą się spotkałam, jest wychowawczyni mojej córki, pani Elżbieta Mikulska. Ona też uczyła w szkole numer 2 imienia Jana Twardowskiego. Bardzo dużo mi pomogła w życiu. Mam z nią kontakt do dnia dzisiejszego. Chociaż córka moja jest dorosła, często wspominamy panią Elę. Pani Ela dzisiaj piastuje inne zadania, jest przewodniczącą Związku Zawodowych Nauczycieli Polskich Oddziału Białostockiego. Serdecznie ją pozdrawiam. Kolejną wspaniałą osobą, z którą się spotkałam 7 lat temu, to pani Ania Rutkowska ze Szkoły Elektrycznej. Jest nauczycielem, bibliotekarzem. Wspólnie realizowaliśmy zadania w ramach Rady Młodzieżowej. Ania potrafiła skupić wokół siebie i skupia młodzież, dorosłą już młodzież, z którą realizuje wspaniałe rzeczy. Wszystkich nauczycieli pozdrawiam. Życzę im dużo zdrowia i wiele optymizmu.